Ok, tak jak mówiłem, będę wrzucać aktualizację, jeżeli chodzi o moje pozycje na N Q, więc to jest pierwsza pozycja, którą tak naprawdę wziąłem od dwóch tygodni bodajże. Ostatnią pozycję wziąłem przed wakacjami, właśnie jak wróciłem e, przed Mauritiusem, jak wyleciałem, no to chyba tam w tamtym tygodniu. E, no i za tamten tydzień sobie odpuściłem ze względu na to, że już od początku tygodnia, no to tak naprawdę w środę byłem w domu, ale nie byłem w pełni jeszcze taki funkcjonalny do czystego myślenia na wykresie. Też mi się nie podobało, jak to wyglądało, więc stwierdziłem, że odpuszczam cały tydzień. No i od wczoraj mm, zacząłem tradować. Wczoraj nie było żadnej pozycji, nie było to, co e, chciałem zobaczyć. No i e, dzisiaj akurat się tak wydarzyło, że złapałem tą pozycję. Więc zaczynając od samego początku, czyli od godziny piętnastej trzydzieści, jak rynek się otworzył, nawet przed rynkiem, e, byłem wzrostowy, miałem, mój bias był wzrostowy z racji tego, że mieliśmy na ten moment wtedy S M T właśnie w tym miejscu, E S zgarnął, jak widzicie, E S zgarnął ten dołek w tym miejscu i to był czterogodzinowy wzrostowy gap, tak? Widzicie, że ten czterogodzinowy wzrostowy gap został sweepnięty, więc mamy S M T w tym miejscu, a S M T w czterogodzinnym, jednogodzinnym w ogóle w, w gapie to jest bardzo mocne S M T i stąd już chciałem szukać longi na open, czyli gdzieś mniej więcej z tego miejsca, z tego trzydziestominutowego gdzieś tam wzrostowego gapa, najlepiej piętnastominutowego, nie wiem, czemu to się zacina w ogóle, mm. Z tego trzydziestominutowego wzrostowego gapa w tym miejscu szukałem longów, ale no na samym początku w ogóle tego nie mieliśmy, cały czas tutaj konsolidowaliśmy, e, szliśmy praktycznie cały czas w dół, to jakieś knoty do góry. Oczywiście target to previous day high, e, w tym miejscu e, miałem zaznaczony też E S A przynajmniej, żeby ten szczyt wziął, e, ale no oczywiście target to w ten previous day high. To się nie wydarzyło, mieliśmy pójście do góry, nie zgarnęliśmy tak naprawdę nic, bo nie zgarnęliśmy ani żadnego swing high'a, ani nic, czyli cały czas jakby te, ta, ten bias longowy był e, cały czas w grze. No i mieliśmy ten spadek, tutaj w ogóle piętnastominutowa świeczka flipnęła nam te gapy, ale to mm, nie miało nic tak naprawdę do znaczenia, bo jakby mm, płynność była zupełnie gdzieś w innym miejscu na samym szczycie, tak więc e, ten spadek to mm, brałem pod uwagę jako po prostu spadek i manipulację, e, bo tak naprawdę nic się nie wydarzyło o piętnastej trzydzieści, więc cały czas tutaj szliśmy do góry, e, do dołu e, i w tym miejscu była pierwsza pozycja, którą można było wziąć. Ja jej nie wziąłem z racji tego, że na piętnastominutowym interwale poniżej leżał jeszcze otwarty piętnastominutowy e, wzrostowy gap, który możemy wypełnić, więc czekałem na to, aż to się wypełni. No ja nie lubię, tak jak Wam mówiłem już, e, wchodzić w pozycję i mieć stop lossa w miejscu, w którym mam low resistance liquidity, tak? Czyli jakbym mia-, miałbym wejść w tą pozycję, bo tutaj mamy jednominutowy I F V G, tak? W tym miejscu, e, można by było wejść już w tego longa i celować niby w tego pięciominutowego mm, wzrostowego, spadkowego gapa, czyli mech model, Ale z racji tego, że od tamtej minucie, czyli piętnasta czterdzieści trzy, a e, świeczka pięciominutowa zamyka się no, czterdzieści pięć, więc nie było tego pięciominutowego gapa, więc to był pierwszy sygnał, dla, taka zapaliła mi się lampka, dlaczego mam w ogóle wchodzić w tą pozycję, to by było troszeczkę FOMO. Druga, mm, druga sprawa, piętnastominutowy otwarty gap poniżej na moim stop lossie i tak naprawdę celuję w szczyt, który jest tylko jednym szczytem, pojedynczy szczyt, więc no ten trade w ogóle mi nie siedział, tutaj nawet jeden do jeden nie miałem, więc w ogóle to odpuściłem. I co się okazało, że ten w ogóle setup no, się nie udał, tak, zgarnęliśmy, zrobiliśmy tego stop hunta o piętnastej czterdzieści pięć, to też jest ważne, że godzina piętnasta czterdzieści pięć, jak otwiera się piętnastominutowa świeczka, ona w ogóle była w discouncie, tak, czyli jak mamy, jak te świeczki się otwierają, czyli mamy e, tą piętnastą trzydzieści, mamy świeczkę piętnastominutową, ona robi coś takiego e, i tutaj otwiera się kolejna piętnastominutowa, tak, ta, ta poprzednia się zamyka i otwiera się piętnastominutowa mm, świeczka, tak, czyli ona się otwiera w tym miejscu i dosłownie my co robimy, idziemy tylko w dół i zgarniamy jakby dołek z tej piętnastominutowej świeczki i widzicie, że ta piętnastominutowa świeczka, czyli ta godzina piętnasta czterdzieści pięć, o której otwiera się piętna, ta piętnastominutowa świeczka, w ogóle nie zmanipulowała, tak? Czyli tej manipulacji tutaj nie było, tylko poszliśmy w dół. Więc ten ruch to była czysta manipulacja. Dobicie do piętnastominutowego gapa, zgarnięcie właśnie płynności i mm, wybicie te osoby, które złapały tutaj FOMO longa właśnie w, po wypełnieniu tego gapa. Więc ten setup był mega dobrym setupem i tutaj czekałem na flipnięcie największego gapa w nodze. Oczywiście w tym przypadku był to, był na piętnastu sekundach, ale w tym przypadku największy gap to był trzydzieści sekund. I od razu jak to zobaczyłem jeszcze w ogóle, co jest lepsze, mieliśmy dobicie gapa i ta świeczka jeszcze raz zesweepowała nam ten dołek i potem powróciła i zamknęła się, więc od razu wtedy odpaliłem longa. Może będą egzekucje pokazane. Niestety chyba nie. Chyba nie będą. No trudno, nie ma egzekucji, ale no w tym miejscu wszedłem. Celowałem w ogóle w pięciominutowego wzrostowego gap, e, spadkowego gapa, który tutaj jest, ale jak zobaczycie zaraz, to po prostu E, I S od razu poszedł po pięciominutowego spadkowego gapa, a z racji tego, że e, widzicie tutaj, że mam jeden do jeden, jeden siedemdziesiąt pięć, to mi wystarczyło, bo zazwyczaj celuję i tak w jeden do jeden, mi starczy jak najbardziej, a jeden siedemdziesiąt pięć to jest w ogóle super wynik, e, więc w tym miejscu stwierdziłem, że zamykam pozycję, zamknąłem tą pozycję, a potem w ogóle polecieliśmy mm, zupełny kosmos, tak? Więc tak to wygląda. Ogólnie udało się tam sześćset piętnaście dolarów zaksięgować chyba na czterech kontach, mam cztery konta fundowane i tam powoli sobie te pieniążki reinwestuję i wypłacam te pieniądze, bo na tym I S i N Q traduję w zupełnie in, znaczy w podobny sposób co do, co do Bitcoina, ale chodzi tutaj o to, że inaczej te pieniądze rozdysponowuję, bo pieniądze z N Q głównie idą na kolejne konta fundowane i na jakieś tam po prostu mm, zabawki, które sobie tam po prostu mam ochotę zakupić, czyli teraz na przykład kupiłem sobie monitor cztery K, tam O L E D-owy jakiś tam za kilka tysięcy, więc fajnie, że udało się to zarobić sześćset dziewięćdziesiąt cztery do-, dolary na czterech kontach, więc tam chyba dwa czterysta, dwa pięćset udało się zyskać. Bardzo ładny trade i w ogóle bardzo możliwe, że w tym tygodniu już nie otworzę pozycji, bo za-, albo może jeszcze jedną pozycję, jeżeli N Q będzie w ogóle bardzo hojne, tak, bo zazwyczaj w ciągu tygodnia otwieram jeden, dwie pozycje. E, ostatnio na backtestingu bardzo, bardzo, mm, żebym tutaj nie wszedł w pozycję, e, bardzo rzadko wchodzę w pozycję. Staram się jak najbardziej łapać te pozycje mm, tutaj mm, sensowne, dlatego tych recapów będzie coraz mniej, e, no bo tych pozycji po prostu nie łapię codziennie, tak. E, bardzo mi się też podobało w tym tradzie, nie dość, że ten minutowy, e, spadkowy, wzrostowy gap został flipnięty i ten setup, e, nie wypalił, więc to był w ogóle stop hunt. E, dodatkowo przy tym spadku cały czas generowaliśmy płynność, tak, na mniejszym interwale. E, piękny, piękny po prostu, e, trade, mech model, kontynuacja, dużo, dużo P D I, bardzo dużo tutaj mm, modeli właśnie powiązanych. Bardzo mi się podobał ten trade. Em, Nie żałuję w ogóle, że nie przytrzymałem do tego pięciominutowego gapa, bo jak wam mówiłem, jeden siedemdziesiąt sześć R R to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik. Więc tyle, co chciałem wam przekazać, taka krótka, krótki mm, setup. Jak chcecie więcej albo macie więcej pytań, piszcie komentarze, to może mm, nagram mm, albo dodam do następnej mm, analizy i do rozegrania tej pozycji. E, więc tyle, dzięki mm, i cześć.